Mamy rawkę, która no bywa dosyć droga. Mamy mm, C H E. Czekajcie, bo jeszcze pani idzie i gada przez telefon.
Słabo słyszę prawdopodobnie.
No, troszkę głośno. <laughs> Polipy w uszach, czy jak? Co my tutaj mamy dookoła mnie? Otóż mamy zabudowę przedmiejską wielkiej aglomeracji. Co to może oznaczać? Że będziemy dzisiaj dobierać samochód ludziom, którzy w owej zabudowie podmiejskiej wielkich aglomeracji y, mieszkają. Są to ludzie zwykle dosyć niezależni, bo mieszkają w segmentach albo domach jednorodzinnych. Są to ludzie, którzy potrzebują e, dojeżdżać do owego wielkiego miasta na co dzień i od święta i którzy potrzebują fajnego, dracznego, ciekawego, wesołego, ekonomicznego samochodu. Cóż to może być dzisiaj w drugiej dekadzie dwudziestego pierwszego wieku? Prawdopodobnie, albo z wielkim prawdopodobieństwem mogę powiedzieć, że będzie to lekko uniesione auto segmentu B. Słuchajcie, ja nie wiem dlaczego. Naprawdę nie wiem dlaczego, ale te samochody królują dzisiaj na rynku motoryzacyjnym. Każdy producent ma taki samochód w swojej ofercie i wreszcie Toyota dołączyła do tego segmentu i powiedziała: dobrze, mamy oczywiście sporą rawkę, mamy troszkę mniejszego C H R-a, ale chcemy być mocno widoczni w segmencie B w samochodach podwyższanych, w tych autach, które stoją jak na szczudłach. To jest Yaris Cross. Samochód o prześwicie, który ma siedemnaście centymetrów. I co? No i nic. I tyle, tylko że ciekawie wygląda, bo tak naprawdę to jest normalny Yaris. Ja nie wiem, ile razy zdarzyło się, że użytkownik Hyundai'a Kona, Skody Kamiq, Forda Pumy, nie wiem, dalibóg jakiego jeszcze Nissana Juke'a, korzysta z tego prześwitu. Nikt nigdy z tego nie korzysta, bo normalną osobówką też pod krawężnik podjedziemy. Ale z drugiej strony uwielbiamy te samochody. To jest troszkę tak jak z tymi garbusami segmentu premium. Irracjonalne rozwiązanie, jeżeli chodzi o technologię i funkcjonalność, ale jakimś cudem polubiliśmy te samochody, ja nie, i chcemy nimi jeździć. I podobnie jest z tymi szczudlakami w segmencie B. No i po zajęciu miejsca za kierownicą w takim samochodzie, czyli podmiejskim crossoverze segmentu B, najpierw oczywiście przysposabiam do jazdy wszystkie multimedia, tutaj cyk, influencerka przejrzana, mapa ustawiona, muza ustawiona, bezprzewodowy Apple CarPlay. Naprawdę życie jest lekkie, łatwe i przyjemne w tym wypadku. Indukcyjna ładowarka, kładę, leży, ładuje się, odwzorowanie mam tutaj. Tyle trzeba było na to czekać, ale zobaczcie, jak człowiek wytrwały jest, to i doczeka się kiedyś.
Cóż ten samochód w sobie ma? Jego fenomen głównie polega na tym, sam nie mogłem w to uwierzyć, słuchajcie, ale prawie tysiąc siedemset egzemplarzy Yarisa Cross sprzedało się przed dniem premiery tego samochodu na rynku polskim. Wierzy ta, panie Piotrze? Uwierzy ta w to?
No lepiej mieć niż nie mieć.
No lepiej, <laughs> ale, ale ja bym się wszakże najpierw przejechał, albo dotknął ten samochód, albo go powąchał. A oni powiedzieli, dobra, jest Yaris Cross, nowy, fajny, może być z napędem na przód, może być mm, z napędem na cztery koła, może być benzynowy, może być hybrydowy, proszę bardzo, bierz ta. I tysiąc siedemset wzięło. No i ja mówię, do odważnych świat należy, bardzo fajnie, ja to szanuję, bo z jednej strony wiesz, co masz, bo Yaris jest z nami już od lat wielu i ten najnowszy Yaris technologicznie jest dokładnie taki sam. No oczywiście nie może mieć napędu na cztery koła, ale ta sama hybryda z tym trzycylindrowym silnikiem jeden pięć jest w normalnym Yarisie, więc jeżeli ktoś się chciał przejechać, przejechał się normalnym, a ten stoi trochę wyżej, no i dobra. Więc mnóstwo osób go kupiło, zadziwiające, ale prawdziwe. Ponad sześćdziesiąt procent z tych, którzy go zakupili, to są osoby fizyczne, a nie firmy. Czyli tak zwany użytkownik wieloletni tego samochodu, prawda? Dzisiaj mniej więcej siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent nowych samochodów kupowane jest na, na firmy, na floty, na działalność gospodarczą. Tutaj ta proporcja jest kompletnie inna. I to jest niesamowite w tym samochodzie. Chcemy go po prostu mieć. Nie chcemy go używać, nie chcemy go oddawać po dwóch, trzech latach i powiedzieć, e panie, pff, taka jednorazówka, nie? To się szybciutko zużyje, po dwóch latach to już będzie do wyrzucenia. Nie! Chcemy ten samochód mieć i zobaczycie, że ten samochód będzie bardzo drogi jako używany po czterech, pięciu czy siedmiu latach eksploatacji, bo będzie bardzo dobrze trzymał wartość. Wspomnijcie moje słowa, spotkamy się na tym kanale za siedem lat i porozmawiamy sobie wtedy. No, ja już będę tak podchodził, no nieważne. No jako mieszkaniec przedmiejskich rewirów, najpierw mam drogę błotno-szutrowo-płytową. I może właśnie po to te samochody powstają. Tu jest taka uliczka, nazywa się Tadżycka. Zawsze stoi tu kałuża, taka, dwanaście centymetrów głęboka po deszczu. O, wyżłobione, zobacz, ta cegły wystają, wszystko wystaje. A ja se przejeżdżam i nic. No. I tutaj ten zamysł może jednak jest jakoś ustrukturyzowany, żeby takie samochody produkować. Dlaczego tam mi się coś telepie z tyłu, panie Piotrze?
Półeczka.
Półeczka się telepie, no, no i tutaj już, już, już zacząłem się grzać tym samochodem i nagle szu, wiadro zimnej wody wprost na łeb po prostu mi spadło. O, wyjeżdżam na asfalt, już nie trzeszczy półeczka. Musi trzeszczeć? No nie powinna trzeszczeć, no. Już to ponad sto tysięcy kosztuje.
Kolorystyka tego samochodu. Dzisiaj nie można powiedzieć, że samochód jest czarny albo biały, albo czerwono-biały, jak moja stylizacja dzisiaj przy kompletnie niepasujących zielonych butach, gdyż ja bardziej lubię o samochodach niż o stylizacjach się wypowiadać, więc proszę na moje buty dzisiaj nie zwracać uwagi. Dzisiaj auto musi być, jak to kiedyś mawiał klasyk, przynajmniej w kompletacji bicolor Carbon Schwarz Metallic. Tutaj lemonka przez środek przebiega, u dołu czarny i u góry czarny. Czarny dach, czarne słupki, czarne lusterka. Dobrze, że nie czarne klamki, bo by taniość wyszła wtedy, ale na szczęście nie wychodzi. Nawet to zwieńczenie tutaj tej linii połączonych tylnych lamp też jest czarne. To wszystko daje takie dobre urozmaicenie i sprawia, że na ten samochód z dużą dozą przyjemności się patrzy. Pozycja za kierownicą też jest odrobinkę inna niż w normalnym Yarisie. Tam siedzi się wysoko, a tu siedzi się jeszcze wyżej. Koło kierownicy mam, o, tak naprawdę przed samym nosem. Mogę sobie ten fotel jeszcze podregulować wedle upodobań. Ciekawostką przyrodniczą jest fakt, że można elektrycznie regulować podparcie odcinka lędźwiowego. Można elektrycznie regulować... Nie, nie można, tylko odcinka lędźwiowego. Oparcie już steruje się ręcznie i fotel też y, steruje się ręcznie. Dam się ciutkę tutaj do przodu jeszcze. Wiem, że podczas jazdy nie powinienem, ale takie mikropoprawki można sobie y, w czasie jazdy robić. O Jezu, zawsze coś. Gdzie ten cynkwejs wchodzi? Tu. O! Na zimno kultura pracy tej jednostki napędowej jest lekko półśrednia, ale jak już złapie temperaturę, to zaczyna się robić naprawdę dobrze i y, dostojnie. Pamiętajcie, że pojemność jeden pięć, jak na segment B, to i tak jest duży silnik. To i tak jest silnik wielkopojemnościowy dzisiaj, można powiedzieć, jak na warunki, w których przyszło nam egzystować w motoryzacji niestety, bo mamy tutaj jakieś śmieszne zero dziewięć, mamy jeden zero, maksymalnie gdzieś tam ktoś jeden dwa zaoferuje, w połączeniu oczywiście z jakimś silnikiem elektrycznym, także jeden pięć o sumarycznej mocy stu szesnastu koni mechanicznych, już zsumowanej z silnikiem elektrycznym, to może oznaczać jak na ten segment niezłą petardę. Oczywiście petardą nie jest, bo dalej są to po prostu zwykłe, proste, choć bardzo drogie samochody segmentu B, ponad jedenaście sekund od zera do setki, no na miły Bóg, no to nie są dobre osiągi dzisiaj w samochodzie. Cały czas przypominam o tym segmencie B, ale tutaj nie ma gramolenia się. Tutaj jest po prostu wsiadanie do tego samochodu, bo cała podłoga stoi wyżej, fotel jest wyżej, pozycja za kierownicą ekstremalnie jak na segment B wygodna i samo wsiadanie, zajmowanie tej pozycji jak na auto japońskie segmentu B jest ultra dobre. A wsiadamy i wysiadamy takiego auta podmiejskiego dosyć często, prawda? Jako mieszkańcy suburbs, jakby powiedział rodowity Amerykanin z Chicago.
Wszystkie materiały, które mnie otaczają tutaj w Yarisie Crossie, są sztuczne. Rzeczywiście wyglądają tak, jak to teraz w motoryzacji, zgodnie z duchem czasu i z modą jest. Wyglądają, jakby były wprost z recyklingu, jakby były wprost przetworzoną plastikową butelką, starym kocem bądź też y, zaolejoną starą szmatą. Y, niby miękkie, a jednak twarde to wszystko. Zobaczcie. Prawdopodobnie po latach kilku będzie to w pewien sposób rezonować. Na razie jeszcze na szczęście nie rezonuje. Hybryda zaczyna się od dziewięciu dych. Dużo i mało. Jeszcze jest wtedy proste wyposażenie, ale już mamy ten oszczędny, elastyczny i cichutki układ hybrydowy. Więc tu się warto zastanowić, warto pokonfigurować sobie ten samochód po swojemu. No ja mam wersję oczywiście na wypasie, która grubo przekracza sto tysięcy złotych w swej wartości jako auto nowe. I muszę powiedzieć, no, że mi to niestety nawet w tym segmencie pasuje, że jak już bym decydował się na takie auto, to raczej, i rynek też tak pokazuje, że Yarisy Crossy sprzedały się w znakomitej większości z dobrym układem napędowym, czyli tą, tą hybrydą, głównie z napędem na przód i z dosyć bogatym wyposażeniem. Wyraźny podmuch wiatru ze słupków, wyraźny szum toczenia wszystkich czterech kół i z tyłu, i z przodu, a z drugiej strony bardzo cichy układ napędowy. On mi oczywiście mówi w danym trybie. Teraz się przełączę w tryb power, żeby więcej pojechać na silniku spalinowym. I znowu ziewam. No i to jest kolejna przywara niewielkich samochodów, że przy wyższych prędkościach od stu na godzinę, od dziewięćdziesięciu na godzinę przyspiesza dosyć ślamazarnie. W mieście wydaje się takim drapieżnym, małym karakanem, który wszędzie się wciśnie i który elastycznie przyspieszy podczas nagłej zmiany pasa, kiedy nagle nam się przypomni, jesteśmy na lewym, chcemy skręcić w prawo, ale tutaj już podczas tych większych prędkości nie czujemy się jak w małym karakanie, tylko czujemy się jak w małym ślimaku, niestety. Średnie spalanie mojej podróży sześć i cztery, zważywszy na fakt, że wyjechałem na zimnym silniku zupełnie, o sześć trzy, już, już teraz maleje, naprawdę pięć i pół litra to jest takie uśrednione spalanie. Jeżeli mamy dojazd do pracy, załóżmy, nie wiem, dwadzieścia trzydzieści kilometrów, po części w ruchu wielkomiejskim, po części jakąś tam obwodnicą, których przybywa i mamy ich coraz więcej, o sześć dwa już maleje. Możemy liczyć na spalanie, które nie przekroczy sześciu litrów. Jak na ten segment, jak na ten komfort, jak na to wyposażenie i wreszcie jak na ten gabaryt samochodu, który bardzo mocno urósł w ciągu ostatnich lat, to to jest bardzo, ale to bardzo dobry wynik. Te tryby są w stanie nas odrobinkę chociaż wspomóc wtedy, kiedy chcemy pojechać szybciej, albo kiedy brakuje nam paliwa i wtedy włączamy tryb eko, tak jak ja teraz, żeby pojechać na maksa oszczędnie.
Dwa słowa jeszcze o stylizacji samego tyłu. No jesteśmy w paseczki. O, tutaj cyk, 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 cyk. I znowu nawiązuję do mojej stylizacji, która, jak ktoś mi dzisiaj mówi, że w modzie jest oversize, to ja specjalnie zakładam taką kusą kurteczkę, żeby iść wbrew. I zupełnie odwrotnie jest z tym samochodem. czterysta litrów bagażnika, sporo przestrzeni w środku i ciekawy wygląd, to chyba są podstawowe cechy tego auta. Jeżeli jednak ktoś mi mówi, że ja mam iść z duchem czasu i że ja mam iść z duchem mody, to ja zawsze mówię nie. Czyli to jest, to jest takie dziwne obcowanie z motoryzacją, tak jakby ktoś mi powiedział, słuchaj, bo teraz to jest dobre, tamto jest złe, a to jest dobre. To ja go nie słucham, to ja zawsze idę w tę drugą stronę. Jak ktoś mi mówi, że mam nosić wielką, obszerną kurtę, dzisiaj bufiastą jak w latach osiemdziesiątych, to ja wolę swoją kusą kurteczkę i spodnie bojówki, o, i trzymać się tak, jak trzymałem się y, kiedyś, czyli dobrze, mocno i pewnie. Mody przemijają, ale technologia zostanie z nami na długie lata, tak jak tu. Coś by pan dodał jeszcze, panie Piotrze?
No cóż, dobrze się podróżuje.
Dobrze się podróżuje, nie? Z tyłu. No ta tylna kanapa to jest...
Mało miejsca, ale jakoś.
No mało miejsca, mało miejsca. No ja tam siedziałem kiedyś i było mi bardzo, ale to bardzo dobrze na tej tylnej kanapie. Tak wam powiem celem podsumowania. Ukłony.